Maleńka Mavis, twój tatuś kocha cię. Gdy ludzie źli cię zechcą skrzywdzić, to powiem, że bo jesteś skarbem mym. Odkąd moja pijaweczka przyszła na świat, chciałem ją chronić. Stworzyłem Hotel Transylwania, miejsce, gdzie potwory mogły się schować. Przed nimi!
Ludzie nas nienawidzą, są przerażający i potwornie się drą!
Już wkrótce
Tato, oni wszyscy są starzy.
dwadzieścia siedem.
N dwadzieścia siedem.
Chcę się stąd wyrwać w świat.
Hola, hola, skarbie, jesteś za młoda.
Mam sto osiemnaście lat.
Nie rób smutnego nietoperka. To jest Hotel Transylwania! Wszystkie potwory się tu zjechały. Jest mumia, wilkołak Wayne
Hej, to za tapicerkę.
i wujek Frank też wpadnie, wiesz? Sprzątaczka!
Nieproszony gość.
Hop, hop!
To człowiek! Jak znalazłeś to miejsce?
A, bo chodziłem po skałkach i usłyszałem, że macie tu super zamek. Ale mniejsza o zamek. Ta pelerynka jest zarąbista!
Potworny kłopot.
To jakaś przebierana impreza? Ej, patrz, jestem Frankensteinem! O, a to kto?
Córka Drakuli kocha... Człowieka! Idź do kąta, jesteś nieznośny!
Jestem dorosły!
Tato, błagam.
Spakuj manatki.
Pójdziesz z nami!
Nie!
O! Ale czemu mnie boli?
Odwiedź nas.
Drogi dziadego!
Para od mojej córki!
I spoczywaj w pokoju.
Myślę, że twój tata chyba zaczyna mnie lubić. Hej.
Hotel Transylwania.
A teraz wyjedź i nigdy nie wracaj.
Zaraz, już nigdy mam tu nie wracać?
Co? No przecież przed chwilą wyczyściłem ci pamięć, patrzyłem ci prosto w oczy, tak?
Może to przez kontakty, wiesz.
Co?
E, czekaj, zaraz ci wyjmę, pokażę.
No, to jest najohydniejsza rzecz, jaką widziałem!
Strasznie się ślizgają.
Ludziom wstęp wzbroniony.